Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Poczuj swoje ciało. Pozwól, by każdy oddech prowadził cię coraz głębiej. W ciszę, w siebie, w spokój. Poczuj, jak zakorzeniasz się w ziemi. Jesteś drzewem, giętkim, a zarazem silnym. Twoje korzenie sięgają głęboko, dając ci stabilność. Twoje gałęzie rosną w górę ku światłu i przestrzeni. Drewno to rozwój, wzrost, kreatywność. Oddychaj. Czuj, jak w tobie rodzi się nowe życie. W twoim wnętrzu płonie światło. Ogień ciepły, żywy, pulsujący. Rozgrzewa cię od środka, budzi pasję, namiętność, siłę działania. Jego płomień tańczy w twoim sercu. Czujesz jego moc, ale i lekkość. Jesteś promieniem, który rozświetla ciemność. Poczuj grunt pod sobą. Masz oparcie, jesteś bezpieczny. Ziemia to spokój, troska, stabilność. W jej ramionach wszystko ma swój czas i miejsce. Czujesz się otulony, jakbyś wracał do domu. Tu nie musisz nic robić. Wystarczy być. W twoim wnętrzu kryje się siła i czystość. Metal to klarowność, granice, wewnętrzna struktura. To decyzja, która wycina to, co zbędne. W twoim umyśle pojawia się przestrzeń, cisza, porządek, czysta intencja. Poczuj, jak płyniesz, bez oporu. Woda otula cię łagodnością. Jest miękka, ale niepokonana. Wnika wszędzie tam, gdzie potrzeba. Przynosi ukojenie, wyciszenie. Woda to intuicja, głębia, nieskończoność. Oddychasz i płyniesz. Wszystkie żywioły są w tobie. Wzajemnie się uzupełniają. Razem tworzą harmonię. Z każdym oddechem wracasz do swojej wewnętrznej równowagi. Poczuj siebie jako całość. Cisza, spokój, obecność. Powoli wróć. Otwórz oczy. Świat jest ten sam, ale ty jesteś bardziej sobą.